Jesteśmy w pokoju fizjo i tutaj oto jeden drugiego jedzie. Znaczy w sensie masuje go, żeby się uspokoił, gdyż nerwy sięgają zenitu. Masaż na tak zwany...
Guma ci w łapy, Krzysiu.
Co to jest?
Trakcja.
Trakcja odcinka szyjnego.
Atrakcja, dobra, to jest atrakcja Tomek. Tomek atrakcja. <laughs> Paweł jest drugą atrakcją dla Tomka i mu robi coś tam palcami coś. Co mu tam robisz? Naciskasz go?
Nie, rozciąga.
Rozciąga. A co, tu masz przykurcz?
No, postrzał odcinka.
Postrzał.
Postrzelili cię na polowaniu. Dobra, idziemy. To tak wygląda pokój przed burzą, nie? Tak jakbyście nie wiedzieli. Jest plazma, jest druga mniejsza plazma i najmniejsza plazma. W sumie. Do zadań, działań i wojennych. O, wszystko tu jest. Ręczniki, bałagan. <clears throat>
Jaki bałagan, przygotowany do boju.
Odżywki, wszystko posegregowane. Tak, bardzo ładny porządek jest tutaj, tak. Jest tutaj napis torba, jest wszystko. Śmieci są posegregowane, bo to są ludzie, którzy dbają o ekologię, więc tu jest wszystko gotowe. Skrzynia, a co w skrzyni? A nie będziemy pokazywać. Trup. Nie, nie będziemy zaglądać. I tak oto wyglądają nasi masażyści na kilka minut przed meczem. Będą gotowi zapewne do tego, żeby przygotować wszystkich do działań odpowiednio. Żegnamy z pokoju zwierzeń.